Od lat polska scena polityczna zdominowana jest przez Donalda Tuska i Jarosława Kaczyńskiego. Choć obecnie są swoimi arcywrogami, tak kiedyś istniała realna szansa na POPiS, czyli fuzję tych partii na potrzeby wyborów, a być może później też koalicji, która mogłaby rządzić Polską. Choć te plany spełzły na niczym, to nie da się ukryć. Tusk i Kaczyński potrzebują siebie nawzajem jak nikt inny na scenie polskiej polityki. Gdy w pewnym momencie któregoś na niej zabraknie, zapewne dopiero wtedy mamy szansę na jakieś konkretniejsze przetasowania w układzie sił rządzących naszym krajem. Witam Państwa serdecznie na kanale Polityka w Polsce i w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się toksycznej relacji Donalda Tuska i Jarosława Kaczyńskiego oraz przyczynom takiego stanu rzeczy. Nie trzeba daleko szukać, by znaleźć przykłady tego, że panowie Tusk i Kaczyński nie pałają do siebie sympatią. W tej kadencji Sejmu mieliśmy wiele przykładów, gdzie obaj w niewybredny sposób atakowali siebie nawzajem. Choćby szturm Jarosława Kaczyńskiego na mównicę po pierwszym przemówieniu Donalda Tuska, gdy został wybrany premierem po raz trzeci.
Zaplanowanych na dzień 11 grudnia.
Panie, jest taki tryb, jak ktoś kogoś obraża.
Panie pośle, w trybie sprostowania.
Ja nie wiem, kim byli pana dziadkowie, ale wiem jedno, pan jest niemieckim agentem, po prostu niemieckim agentem. I to jest prawda.
Panie pośle, proszę opuścić mównicę. Dziwne są tego rodzaju obelgi rzucane w takim momencie i w takim dniu, panie pośle Kaczyński.
Ale choć Kaczyński zachował się tego dnia, jak się zachował, widać było u niego ogromne emocje i złość. Tak w dużej mierze był to efekt słów samego Tuska, który prawdopodobnie świadomie sprowokował takie zachowanie. Mam na myśli ten oto fragment jego wypowiedzi.
Jestem to winny i dedykuję to panu prezesowi, bo jestem to winny obu moim dziadkom. Dzisiaj też słyszałem te do Berlina, für Deutschland. Każdego dnia słyszałem te słowa z telewizji. Każdego dnia słyszałem tę płytę nagraną wiele, wiele lat temu przez Jacka Kurskiego. Kiedy nagrał tę płytę, twój brat Lech Kaczyński do mnie publicznie powiedział, że takiego łajdaka świat nie widział jak Kurski. Po tym, co zrobił. Ale chcę wam powiedzieć, że i dlatego chciałem to zwycięstwo, pozwólcie tak osobiście, dedykować moim obu dziadkom. Obaj byli polskimi kolejarzami w Wolnym Mieście Gdańsku. Relikwią w naszym domu do dziś jest żywnościowa karta Polaka, którą w Gdańsku miało kilkaset osób, bo nikt więcej się nie odważył być Polakiem w czasie okupacji.
Donald Tusk, wspominając o zmarłym bracie bliźniaku Jarosława Kaczyńskiego, uderzył w jego najczulszą strunę.
Jest to o tyle oczywiste, że nie bez powodu prezes PiS, mimo kolejnych awantur i przepychanek, organizuje i bierze udział w miesięcznicach katastrofy smoleńskiej, wciąż nie mogąc pogodzić się ze stratą. Wszystko wskazuje też na to, że Kaczyński obarcza Tuska częścią winy za to, co się stało tego dnia i po katastrofie. To właśnie Tusk był wtedy premierem, przez co był i wciąż jest oskarżany o rozmaite aspekty tragedii. Z kolei Donald Tusk sam niekoniecznie w dobrym tonie wypowiadał się o Jarosławie Kaczyńskim w tej samej kwestii. Jednak nie chciałbym wchodzić głębiej w ten temat. Kuriozalne były też notoryczne ataki na Donalda Tuska w wykonaniu TVP. Przedstawianie go jako wroga numer jeden, który był kreowany na wcielenie zła, było dość dziwne. Szczególnie, że po objęciu stanowiska w Unii Europejskiej zniknął on z rodzimej polityki. Gdyby Telewizja Polska o nim zapomniała, prawdopodobnie byłoby mu zdecydowanie trudniej wrócić do władzy. Przez szczucie na Donalda Tuska przez media jednoznacznie kojarzone z PiS i Kaczyńskim wykreowano wroga, który dla innych stał się bohaterem walki z władzą, z którą część wyborców się nie zgadzała. Opozycja dla rządu Zjednoczonej Prawicy bez niego była raczej bezradna, a protesty, pod które się podpinała, były efektem dziwnej polityki odnajdywania wroga tygodnia przez Kaczyńskiego, by odwrócić uwagę od tego, co się dzieje w kraju. W końcu PiS wykorzystywał na przykład widmo zmian w prawie aborcyjnym regularnie, gdy procedowano w Sejmie jakieś bardziej znaczące zmiany. Aż do momentu, gdy przegięli z wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego, bezpowrotnie antagonizując pewną część wyborców. Zapewne dlatego obecnie Donald Tusk tak mocno idzie w drugą stronę, by pozyskać ich głosy. Jednak niekoniecznie byłoby to możliwe, gdyby Kaczyński nie zbudował mu podwalin do powrotu ciągłymi atakami na niego.
Rzadko kiedy aktywista PiS-u, wysoki funkcjonariusz PiS-u jest tak szczery, jak pan minister Marcin Horała w listopadzie 2023 roku, nie w rozmowie prywatnej, tylko publicznie, w telewizji, na pytanie o korupcję pisowską, o to, czy ci ludzie, którzy się tak nakradli bez umiaru, czy oni oddadzą pieniądze. Pan minister Horała powiedział, cytuję: jeżeli ktoś cokolwiek ukradł niezgodnie z procedurami, to oczywiście musi oddawać. Wiecie, dlaczego bronią tak mocno tych niby procedur, tego, jak powiedział minister Sienkiewicz, tego zhakowanego państwa? Ponieważ dzisiaj ten obóz byłej władzy, PiS, Tak rozumiem słowa pana Horały. De facto podzielił się na dwie części. Na dwie części. Ciekawy jestem, gdzie pan Antoni Macierewicz znajdzie siebie. W grupie, która ukradła niezgodnie z procedurami, czy w grupie, która kradła zgodnie z procedurami.
Kiedy po wyborach role się odwróciły i teraz to Prawo i Sprawiedliwość jest w opozycji, Donald Tusk również bardzo mocno gra na obarczanie winą PiSu za wszystko co złe. Często mówi wręcz wprost, że PiS to zło, z którym on i jego rząd walczy. Gdyby nie to, że znaczna część elektoratu, szczególnie tego najwierniejszego, oczekuje rozliczania poprzedniej władzy, zdecydowanie trudniej byłoby mu ukryć niedociągnięcia pierwszego roku rządów. Od spektakularnej porażki ze 100 konkretami, przez brak większych działań przy projektach infrastrukturalnych i powolne tempo w innych sferach działań rządu. Gdyby nie ciągłe ujawnianie afer z czasów poprzedniej władzy, zapewne presja ciążąca na nim byłaby znacznie większa, a tak raz na jakiś czas zawsze może wejść na mównicę i na przykład posądzić PiS o działania na rzecz Rosji. Słusznie czy niesłusznie, ale skutecznie odwraca to uwagę.
Z panem Putinem spotykałem się równie często jak Lech Kaczyński. Jak Lech Kaczyński. Proszę milczeć. Proszę milczeć. Skończyła się bezradność polskiego państwa i skończyła się bezkarność.
Czy potrzebują państwo przerwy dla schłodzenia emocji?
Także tych, którzy tu siedzą. Bezkarność, jeśli chodzi o kompletny brak reakcji, złą wolę albo wprost agenturę, jeśli chodzi o działania waszych ludzi w relacji ze wschodnimi służbami. Ja pamiętam dobrze ponad 30 lat temu z tej mównicy weteran polskiej polityki Leszek Moczulski patrzył co prawda w tamtą stronę, tam byli zupełnie inni ludzie, i rozczytywał akronim PZPR, płatni zdrajcy, pachołki Moskwy. Partia Rosji, Rosji, Rosji. Skrót Partia Zjednoczonej Prawicy może być dokładnie tak samo rozczytany. Gdyby dzisiaj tutaj pan Moczulski stał tej mównicy, to by patrzył w tę stronę i mówiłby: płatni zdrajcy, pachołki Rosji. Dziękuję.
Gdyby więc nie miał Kaczyńskiego i PiS, nie miałby łatwego wroga i musiałby prowadzić inny rodzaj polityki. Kiedy więc jedna z tych partii zniknie ze sceny, rozegra się jeden z dwóch scenariuszy. Albo pojawi się nowy wróg dla Tuska bądź Kaczyńskiego, albo nasi politycy będą zmuszeni poszukać innego sposobu na uprawianie polityki. Może wtedy choć na chwilę uda się zażegnać wojnę polsko-polską?
Jestem bardzo ciekawy Państwa opinii na ten temat. Zapraszam serdecznie do komentowania i subskrypcji mojego kanału. Dziękuję bardzo za Państwa czas i mam nadzieję, że zobaczymy się przy okazji kolejnego odcinka.